Siemaneczko ludzie, witam was, robimy sobie powrót do korzeni, czyli klasyczne tło, czerwony garaż, dwór, wiejący wiatr, także ledwo nas słychać i oczywiście z nami kolejny produkt do testów. Mamy sobie od Manufaktury Wosku zestaw do pielęgnacji skóry. Jest to zestaw do czyszczenia skóry. Dostajemy w tym zestawie aplikator do wosku, wosk, środek do czyszczenia skóry, szczoteczkę, fajna, miękka, nie zniszczy nam skór. No i dostajemy w tym zestawie również fibrę. Poza tym dostaliśmy również smyczkę oraz kubek od Manufaktury Wosku. Zestawem postarali, jeśli o to chodzi, bo to kosztowało 115 zł. Dostaliśmy jeszcze od nich kubeczek i smyczkę. No to jest taki naprawdę bardzo fajny smaczek, który no po prostu sprawia, że robi nam się miło, tak? Robi się przyjemnie, jeżeli dostajemy przy okazji zakupu jeszcze jakiś tam bonusik, nie? Więc przejdziemy sobie do testów tego. Oczywiście na początku wyczyścimy sobie skóry leather cleanerem. Zobaczmy, co tu pisze. Jest to produkt przeznaczony do czyszczenia tapicerek skórzanych oraz ze skóry ekologicznej. A mamy sposób użycia, środki ostrożności, nie spożywać. Okay. Zobaczymy, co mamy na wosku. Emulsja woskowa do impregnacji tapicerki skórzanej oraz ekoskóry po uprzednim czyszczeniu preparatem MW Leather Cleaner. Sposób użycia. Po prostu nakładamy i docieramy tak jak zwykły wosk. Nie spożywać. Nie wiem, może mieli jakieś problemy, że klienci im <laughs> jedli produkty. Dobra, przejdziemy sobie do testów. Nie wiem w sumie, czy śledzicie nasz fanpage, czy nie. Czarna Bertona poszła wek. Zagościła u nas Bertona Z20 LED, czyli 2.0 turbo benzyna, 200 koni. Są grube plany na nią, są naprawdę grube plany na nią. Jest tu już wsadzone, znaczy jest wsadzone, będzie tu wsadzone większe turbo, turbo z Lecha. Ono tam znosi do około 280-290 koni raczej na luzaku. Także będzie wymieniana turbinka tutaj. Raczej będzie robiony jakiś fajny wydeszek z downpipe'em. Znaczy od samego downpipe'a zaczynając będzie cały kompletny wydech tutaj dłubany. No i planowo jest tu około 300 koni, nie? Także będzie młyn. No dobra. Wyczyścimy sobie tutaj te skóry. Zaczniemy od tego fotela pasażera. Okej, mordeczki, jedna rzecz <laughs> musimy tutaj odkurzyć. No, generalnie rzecz biorąc to Piotr teraz był tą Bertoną na wakacje. Nad morze pojechał, no to jest chyba 600 albo 700 km od nas. No, w środku się trochę zabrudziło od ostatniego sprzątania, także żeby nie robić lipy, odkurzymy sobie te skóry, żeby jakimś piachem i tak dalej nie rozcierać po tej skórze, nie rysować jej i nie pociąć. Także pójdziemy sobie szybko po odkurzacz. Odkurzymy tam wam na timelapsie w przyspieszonym tempie i zabieramy się do testu. Okej, mamy odkurzacz już wyciągnięty, przy okazji pochwalę wam się nowym nabytkiem, jest to Karcher WD3, wiem, że to się powinno mówić Kercher, ale każdy mówi Karcher, ja też tak mówię. Powiem wam tak, to jest zajebisty odkurzacz, korzystałem z niego w poprzedniej pracy, korzystam z niego w tej pracy, w której teraz robię. Ciężko będzie znaleźć za tą cenę lepszy odkurzacz niż on. Możesz na nim odkurzać na mokro, na sucho, z workiem, bez worka, ale bez worka raczej się wciąga rzeczy typu gruby gruz, kamienie i tak dalej. Z workiem lepiej odkurzać rzeczy pylące, ponieważ zapycha nam się wtedy tutaj filtr, który jest tu i chujowo odkurza, a poza tym może silnik zassać pył i wtedy nam zniszczy silnik. Nie jest sponsorowana reklama, ale jeżeli chcielibyście nam zapłacić za reklamowanie was, jestem chętny. Do dzieła. <laughs> Jezu. Okej, bertoneczkę mamy już odkurzoną, skóry odkurzone, żeby nie było lipy i frajerstwa. Także zabierzemy się za testowanie kosmetyków od Manufaktury Wosku. Let's go! Skóry przed czyszczeniem, jak widzicie, prezentują się właśnie w ten sposób. Zobaczymy, jak będą nam wyglądały po wyczyszczeniu. Ok, tutaj mamy preparat już z pianowniczką. Nałożymy sobie trochę na szczoteczkę i przechodzimy do czyszczenia. Ok. Tu mamy fibrę, którą dostaliśmy w zestawie i przetrzemy sobie. Ok, możecie od razu zauważyć, że tutaj skóra zrobiła, nie wiem na ile to widać, tutaj skóra zrobiła się taka fajna, no jak skóra, taka satynowa, matowa wręcz. A tutaj jest taka strasznie błyszcząca, taka gładka, że nawet nie widać faktury tej skóry.
Czyścimy sobie dalej. Szmata tylko po tej sekcji wygląda w ten sposób. Tu jest strona czysta. Różnica jest. Tak wygląda nasza szczotka. Zrobiła się już dosyć czarna. Za chwilę pójdziemy ją wypłukać pod wodą. Jest dosyć, dosyć już mocno brudna. Tu macie teraz fajne porównanie. Tu nie było czyszczone, tu jest wyczyszczone. To jest taki na żywo, tu jest takie bardzo, bardzo błyszczące wręcz. Powiedziałbym, że w połysku. Tutaj jest taka fajna, matowa ta skórka. Szczotka jest świeża, więc zostawia nam trochę włosia. Ale to nic nie szkodzi, bo przed woskowaniem odkurzymy sobie te skóry. Ja tutaj skończę robić siedzisko i pokażemy Wam z innej perspektywy różnicę między siedziskiem a oparciem. To zobaczycie, o co chodzi. Szmata mówi sama za siebie o tym, czy środek działa, czy nie działa. Ona jest taka czerwona, więc to też aż tak fajnie nie widać, bo ten czerwony tak psuje ten kolor, ale widzicie, jak brudna jest. To jest po samym siedzisku. Zobaczcie sobie, jak wygląda teraz fotel. Widać fajnie fakturę tej skóry. Nie jest wypełniona żadnym brudem ani niczym takim. A oparcie wygląda, jakbyście je polakierowali <laughs> lakierem bezbarwnym. Całe się świeci. Wygląda po prostu, jakby było olejem nasmarowane. Oczywiście wiemy, że niektóre woski i produkty do skór dają taki efekt, natomiast raczej stara się właśnie czegoś takiego unikać. Bardziej idzie się w taki właśnie satynowy look. Ok, przeczyścimy sobie resztę fotela i wrócimy do Was, jak będziemy testowali sobie wosk. Ok, szmata po wyczyszczeniu jednego fotela wygląda tak. No, nie był zbyt czysty, ale zakładam, że te fotele nie były czyszczone od nowości tego samochodu, bo tak wyglądały. Zabierzemy się teraz za impregnowanie. Do impregnowania dostaliśmy taki oto pad, aplikator mikrofibrowy. Mikrofibra jest delikatna, w przeciwieństwie do pianki, gąbki. Nie ma opcji, że coś porysujemy. Bardzo fajnie. O, widzicie nawet, jakie mam ręce po czyszczeniu tego fotela. Będzie był zasnięty płyn. Tutaj mamy wosk. Powinien nam dać satynowy wygląd. Pachnie przepięknie wanilią. Nałożymy go sobie troszeczkę na aplikator i lecimy.
Ok, mamy nasz wosk impregnat na skórę nałożony. Wygląda to w ten sposób. I poczekamy sobie teraz chwileczkę, aż to się nam w tą skórkę fajnie wchłonie, aż ona sobie to wpije. Dotrzemy nadmiar mikrofibrą, żeby nie brudziło ciuchów i tak dalej. I pokażemy Wam efekty końcowe. Co Wam mogę powiedzieć? Zdecydowanie fajnie. Fajnie jest wyczyszczony ten fotel, ponieważ sam wosk, impregnat, przy nakładaniu go pad się nie zbrudził. On tu jest tylko żółtawy, ale jest żółtawy, bo wosk jest sam w sobie żółty. Pad jest czysty, nie jest brudny, czyli fotele są dobrze wyczyszczone. Czyli środek chyba fajnie czyści. Skóry prezentują się nam tak. Macie porównanie fotela kierowcy, który nie był czyszczony, i fotela pasażera, który jest wyczyszczony. Nie wiem, na ile to widać na nagraniu, natomiast w rzeczywistości no, sama skóra w dotyku jest taka fajna, gładka i taka <laughs> bardziej prawdziwa, <laughs> bardziej skórzana, aniżeli ta po stronie kierowcy. Ta po stronie kierowcy ma brudem zapchane wszystkie te swoje rowki i ta faktura tej skóry jest prawie niewidoczna, ona jest prawie że idealnie gładziutka, a w dotyku sama w sobie jest jak taka guma. Także no ogółem ta skóra jest przesuszona, jest strasznie taka sztywna, twarda i w porównaniu do tej wyczyszczonej i zaimpregnowanej jest niemiła w dotyku. Ok, jesteśmy z powrotem na naszym misternym tle. Manufaktura wosku Leather Cleaner oraz impregnat Satin Leather. Co Wam o tym mogę powiedzieć? No zdecydowanie czyści, tak? Czyści nam ten środek. Ma taki chemiczny, typowego środka czyszczącego zapach. Za to ten impregnat pachnie naprawdę, naprawdę ładnie. Mi się ten zapach strasznie podoba. Praca z tym była przyjemna. Ogółem to dużo tego środka nie idzie. Ja trochę grubo dosyć poleciałem, no zużyłem tyle tego, ale wydaje mi się, że nie trzeba tego aż tak dużo dawać. Ja po prostu dawałem tego więcej, bo te skóry były mega takie brudne, uklejone i zasyfione i po prostu ta szczotka nawet zbytnio nie chciała jeździć po tych skórach. Ale spokojnie Wam to wystarczy na cały samochód i jeszcze Wam tego zostanie na ewentualne doczyszczenie sobie z powrotem fotela kierowcy i pasażera i na ewentualne jeszcze jakieś poprawki. Także produkt, myślę, jest naprawdę w miarę wydajny. Jeśli chodzi o sam Satin Leather, no definitywnie daje taki satynowy look, ale dopiero po dotarciu. Przed dotarciem jest to bardziej taki naprawdę połysk.
Dosyć mocny. Po dotarciu zmienia się to w taką satynę, ale tak bardziej, już bardziej dalej na spektrum bliżej połysku, nie? Nie mówię, że jest to zły wygląd. Fotele naprawdę po tej odżywce są mega w dotyku. Czuć, że ten impregnat po prostu coś daje, działa i odżywia nam te skóry. Także moim zdaniem produkty naprawdę na plus. Jak za swoją cenę mamy cały zestaw, do którego nie musimy dokupować naprawdę już nic, bo dostajemy fibrę, dostajemy szczoteczkę, dostajemy produkt do czyszczenia oraz dostajemy aplikator i impregnat. Także jeżeli macie brudne skóry, to zrobicie sobie to naprawdę sami, nie musicie jechać do żadnego studio detailingowego czy czegoś takiego. Kupujecie sobie ten zestaw i sobie te skóry wyczyścicie fajnie, nie? Jeszcze myślę, że zrobimy drugą część testu tego zestawu, ale w tej czarnej Bertonie, ponieważ tam jest jasne wnętrze, jasne, mocno zniszczone skóry. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tymi skórami ten oto produkt. Bo na czarnych, wiadomo, aż tak tego nie widać, możemy widzieć tylko po tym, co zostaje na mikrofibrze. Moja ocena na plus, fajny zestaw, fajny bonusik był przy zakupie tego. Samochodziarze to gadżeciarze, ja się z tego cieszę. Fajne to było. Hejka.